Cześć, z tej strony Agata, witam Ciebie serdecznie. Kolejny poranek, kolejna okazja do tego, żeby słuchać Bożego Słowa. Yy, tak więc zapraszam. Dzisiaj będziemy rozmawiać o takim wersecie, który bardzo mocno się łączy z tym, o czym mówiliśmy wczoraj. Wczoraj żeśmy kładli taki akcent na słuchanie Boga, na rozpoznawanie Jego prowadzenia, że od tego może zależeć nasze życie. I tak sobie myślę, że niektórzy ludzie o wiele więcej słyszą niż inni. I oczywiście wiele czynników ma na to wpływ. O tym właśnie opowiadam między innymi w szkole, w Szkole Słuchania Boga. Ale dzisiaj przeczytam taki werset, który wydaje mi się, że rzuca światło na to. Pokazuje jeden z, właśnie z takich czynników, które decydują o tym, czy będziesz od Boga więcej odbierał, będziesz bardziej błogosławiony, będziesz bardziej świadomie żył duchowo, będziesz lepiej służył, będziesz po prostu lepszym narzędziem w Jego ręku. To jest yy, Księga Objawienia, Apokalipsy, dwudziesty pierwszy rozdział i szósty werset. I powiedział do mnie: stało się, ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Ja spragnionemu dam darmo ze źródła wody życia. I tutaj mam podkreślone to słowo spragnionemu. Wiecie, to jest ten czynnik. To jest ten czynnik, który sprawia, że mm, ty dobrze słuchasz, że ty szukasz Boga, że ty wytężasz swoje siły, wytężasz uwagę, nadstawiasz swoje uszy, bo jesteś spragniony, bo jesteś głodny, bo czujesz, że ci brakuje. Wiesz, że nie jesteś w dobrym stanie, wiesz, że, że są pewne rzeczy, które są osiągalne, są przed tobą, ale jeszcze nie są w zasięgu twojej ręki. I dlatego jesteś głodny, jesteś spragniony, chcesz czegoś bardzo mocno. I, i tu czytamy o tym, że właśnie takiej osobie spragnionej Bóg da darmo ze źródła wody życia. Czyli ta, to Boże błogosławieństwo, to Boża rzeka będzie wpływała do życia, do, do życia człowieka, który jest spragniony, który wykazuje, że jest ubogi w duchu. Błogosławieni ubodzy w duchu, błogosławieni ci, którzy nie mają, którzy wiedzą, że nie mają, wiedzą, że, że Bóg ma więcej, że, że jest osiągalne więcej, że Bóg chce dokonywać większych rzeczy w twoim życiu i nie dają się ukołysać jakimś przyjemnościom, jakiemuś poczuciu wyjątkowości, bo są w wyjątkowym kościele, albo robią wyjątkowe rzeczy, albo prowadzą wyjątkową misję, albo docierają do, nie wiem, pięćdziesięciu tysięcy ludzi, albo prowadzą kościół, w którym jest trzysta osób i wydaje mi się, że to jest bardzo dużo i osiągnęli sukces, albo wydali książkę, albo pomagają biednym na ulicy. Wszystko jedno, różne rzeczy mogą nas jak gdyby tak zasłodzić, że tak powiem, tak? Mogą nas tak pogrążyć w złudnym poczuciu, że jest dobrze, że jesteśmy w dobrym miejscu, że jest z nami okej, że jesteśmy na dobrej drodze, mamy osiągnięcia, no przecież jesteśmy dobrymi ludźmi. I to wszystko może osłabić nasz głód, nasze pragnienie, żeby iść dalej i żeby nadążać za Bogiem, który idzie o wiele szybciej i on nie zatrzymuje się przed tym i nie roztkliwia się, ojej, przeprowadziłaś staruszkę przez ulicę, no wspaniale, Agata. On się cieszy oczywiście, ale on ma o wiele więcej, tak? I on chce iść szybciej. Bóg daje spragnionemu. Usłyszą go ci, którzy naprawdę chcą usłyszeć. A moja córka teraz szuka pracy, starsza i nie może jej znaleźć, trudno jest znaleźć pracę. My jeszcze mieszkamy w małej miejscowości, niedaleko Gdańska, ale jednak kawałek. I e, tak sobie myślę, niektórzy znajdują, nie? Ale ona nie może znaleźć. Wiem, że to jest, oczywiście wiele czynników się na to składa, ale jeden z takich jest, że, że po prostu ona tak naprawdę nie musi mieć tej pracy. Ona by chciała, bo by mogła sobie dorobić, ale ma gdzie mieszkać, ma co jeść, nikt jej z domu nie wyrzuca. Tak więc ona tak naprawdę nie musi mieć tej pracy. Ona bardzo chce, ale nie jest w takiej sytuacji podbramkowej, zdesperowanej, że, że ja muszę mieć pracę, bo inaczej zginę. Takie osoby znajdują pracę. <laughs> Takie osoby również czytamy w Biblii, że one doświadczały uzdrowienia, uwolnienia, bo przychodziły w takiej postawie głodu i desperacji, że nie były w stanie dalej żyć normalnie, nie były w stanie pogodzić się z takim tak zwanym normalnym życiem, bo dla nich to nie było normalne, bo oni wiedzieli, że muszą, że musi być inaczej. I wierzę, że ten głód jest pobudzany przez Boga, bo Duch Święty do nas mówi cały czas. On mówi o naszym stanie serca, o naszym powołaniu i On mówi, że to nie jest wystarczające to, w czym żyjesz teraz. Tylko my musimy pozwolić, by ten głód się w nas rozwijał, musimy go podsycać, a nie próbować go nakarmić jakimiś innymi rzeczami, które tak naprawdę karmią naszą pychę, nasze poczucie um, własnej wartości, ale w sztuczny sposób, bo nie na tym nasza wartość polega, że coś robimy czy osiągamy. Tak więc e, ten werset jest mocny. Ja spragnionemu dam darmo ze źródła wody życia. Bóg da darmo, ale jakby jedyną monetą w Bożym Królestwie jest oczekiwanie pełnej wiary, jest głód duchowy, który musisz wykazać. Ci wszyscy, którzy doświadczali czegoś od Jezusa, oni musieli pokonać różne przeszkody, żeby dotrzeć do Niego. Musieli pokonać samych siebie, pokonać swój wstyd, pokonać opinie innych ludzi, a uprzedzenia. Musieli dotrzeć do Jezusa i ten głód się przejawiał właśnie w tym.
Panie Boże, my jesteśmy beznadziejni w tym, że nawet nie potrafimy pragnąć, nawet nie potrafimy chcieć tego, co właściwe. To chcenie i wykonanie, wszystko jest od Ciebie i prosimy Ciebie, żebyś pozbawił nas złudzeń, żebyś pokazał nam stan naszego serca, kiedy się oszukujemy, że, że jest dobrze, bo chcemy, żeby było dobrze. Ale dobrze jest tylko w Tobie, dobrze jest tylko wtedy, kiedy idziemy za Tobą, kiedy nadążamy za Tobą, kiedy się nie próbujemy sami ululać, uspokoić w poczuciu jakiegoś złudnego komfortu. Chcemy patrzeć prawdziwie na swoje życie i nie po to, żeby się załamać, ale po to, żeby zrobić Tobie miejsce, żebyś Ty miał miejsce do działania. Bo tylko wtedy, kiedy pragniemy, kiedy jesteśmy głodni, to szukamy, jesteśmy otwarci na pożywienie, jesteśmy otwarci, żeby jeść. Rzucamy się na jedzenie, rzucamy się na Twoje <laughs> słowo i tacy właśnie chcemy być. Kiedy czytamy Biblię, to chcemy, żeby to było czytanie, które ratuje nam życie, a nie jako dodatek do naszego życia. Prosimy Ciebie, żebyś uczynił w nas to chcenie, to chcenie, żebyś pobudzał nas do, do tego, byśmy szukali, żebyśmy pragnęli, żebyśmy się modlili, żebyśmy słuchali, żebyśmy byli aktywni, żebyśmy nie patrzyli na innych, tylko po prostu biegli razem z Tobą. Amen. Amen, amen. Dzisiaj było o głodzie. Mam nadzieję, że Wasz głód został pobudzony, Wasz apetyt i teraz spędzicie jeszcze trochę czasu. Otwórzcie Biblię, spędźcie ten czas z Bogiem, bo On chce więcej, On chce Was więcej, On chce z Wami być więcej, On chce więcej dać, On chce więcej powiedzieć, On chce więcej uzdrowić. Dajmy Mu tą przestrzeń, pozwólmy Mu to zrobić. On będzie działał. Pa, drodzy, do jutra z Panem Bogiem.
Picking me up.